Witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam w takiej jakby też tycjon. Nie wiem, jak to się mówi, ale po prostu będę taką dziewczyną. Znaczy no, trzeba najpierw to zbudować, no to mogę zapraszać do oglądania. Dobra, widzowie. No więc tak, musimy sobie trochę kaski nazbierać. Na razie nam liczy chyba po, po, po pięciu. Nie, pojedynczo nam liczy, tylko no szczerze to po pięciu, ale tak bardzo wolno. Gotówka. sto trzydzieści mam. sto czterdzieści. sto czterdzieści pięć. sto pięćdziesiąt. To mi już starczy na to. Dobra. trzysta! No w końcu mi szybciej leci, ale co za dużo. Ciekawe, ile będę miała tam. Raczej robuxów nie wydam. Yy, pokażę wam zaraz, jaką dziewczyną będę. Będę taką. O, taką. Widzicie chyba, nie? Tutaj wszyscy są jakby tak... Yy, w sumie. Yy, powiem wam, jak ta gra się nazywa. Wybrałam tą grę, grę dlatego, że nazywała się coś tam o lipcu. A właśnie mamy lipiec. No właśnie ten fajnie. O, mam trzysta dwanaście, nawet nie, <laughs> nie patrzałam. I to będzie jeden z krótszych odcinków, jakieś dwanaście minut albo dziesięć nawet. Będzie trwał, tylko mnie jedno ciekawi. Co to jest to do góry? Coś robi? Bo nie wiem, czekajcie. Chcę wejść na to. Bo przed chwilą weszłam. Chyba widzieliście to, kochani, prawda? O? Nie. Nie, chyba mi się wydawało. Ale w sumie jak zatrzymiecie ten filmik i puścicie go jakby od nowa, jakby, to zobaczycie to. Czy, czy... Ile? Nieważne. Kupiłam coś, tylko nie wiem, co ja kupiłam. Ale tanie było, więc wziąłem. Tutaj mi jest potrzebny mega drop za tysiąc. Później będzie tysiąc pięć, później tysiąc dziesięć. Tutaj. Tu będą jakieś bronie, czy co? Ludzie już tam ładne zbudowali. Mam nadzieję, że nasze też tak będzie wyglądało i no, że nasze też będzie bardzo fajne. Hmm, bierzemy kaskę. O, mam dziewięćset. To prawie, prawie, prawie w miarę. Mm. Ocencie od jeden do dziesięciu tą twarz. Nie w komentarzu oczywiście. <laughs> Bo nawet nie napiszecie komentarza. Oczy ładne, nie? Buzia też ładna.
Słodkie. O, mam tysiąc nawet. Nie, tysiąc i pięćset. Teraz mi się będzie bardzo szybko zarabiało. Może wyjdziemy sobie i pokażę wam z bliska. Miałam do wybrania taką. Właśnie jestem tą. I tutaj taki chłopak, tylko że ja nie jestem chłopakiem. I tam jeszcze taka ładna jest. Właśnie ten chłopak jest podobny do tej dziewczyny, którą ja mam. Tylko buzia. Buzia jest dziewczynca. Lili. Ta właśnie jest bardzo ładna. Ta minka w ogóle mi się bardzo podoba. Tu taka, ale nie wiem po co to brali, bo nieładna. Znaczy mi się przynajmniej nie podoba. Ja mam na imię Awa. Jak coś. Znaczy w tej grze. Awa. A, V, A. Dziwne imię, ale pewnie mi się już dużo kaski nazbierało. No. Zgadłam. Bardzo dużo kaski mamy. Wiecie, dlaczego najpierw robię dropery? Dlatego, widzowie. Dlatego, że jak we-, wezmę te wszystkie dropery, będzie mi szybciej leciała kaska, a to znaczy, że szybciej mi się dom zrobi. Później dwa tysiące aż. Ja mam tylko pięćdziesiąt dziewięć, a <laughs> zaczęliśmy od zera. Tylko że wy nie widzieliście. Czekajcie. Mam taką jedną zabawkę, która, znaczy nie zabawka, ale jakby przypomina ją, ale jakby w ogóle nie jest podobna. Zaraz wam ją pokażę. Mm. Squishmallows. Malutki. Tadam. Słodziak. Bim, bim, bim. Jak jakoś mega podobne, ale nie wiem po czym. Przynajmniej dla mnie. <laughs> Dobra. Mm. Hmm. I co? A, ja miałam iść tam. I co ta baba mi tu stoi? Co ona robi? Co? Co chcesz? Co ty chcesz? Co ty robisz? Uciekaj, bo jak nie, to cię zjem. Mhm. Dobra, mam dwa tysiące. U, mega. A tam jest za dwa i pięćset. No co ty robisz, babo? Po co? Ona w ogóle wie, co się w tej grze robi. Ha! Myślała, że sobie tutaj normalnie wejdzie i że to już jest jej, to jest mój. I że ona przez to przeszła i że to jest jej. Przecież to jest moje. Lele. Dobra.
Ym, nie wiem, krótki ten odcinek będzie. Nie wiem, czy zdążymy w tym odcinku do góry wejść. Raczej nie, ale pewnie nam się uda. I tam prawie, prawie, prawie mamy. Mamy to, mamy to. Jedziemy. Tu. I tu jest a, po, po, baba? Ale to można kupić normalnie? Czekajcie. Sobie zrobię ściany. To też sobie zrobię. O, tu jest trochę droższe. Stać mnie. Po prostu, po prostu mnie stać. Tysiąc. Tysiąc mi się szybko naładuje, bo patrzcie, jak to leci szybko. Bierzemy, bierzemy. Kasa, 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 kasa. Tu takie coś, taka bluzka nawet nam da i dwa razy kasa nam będzie. Czyli na przykład teraz bym miała dwa tysiące sześćset. No ale po co to kupywać? Ja nawet tyle robuxów nie mam. Więc no. I lasery? To są lasery. O! Dobra. Mamy lasery, już nam nikt powinien nie wejść. Teraz tu możemy sobie to zrespić. dwa tysiące i pięć tysięcy. Czekajcie. Hmm. Już prawie. Tylko tam jest pięć tysięcy, nie? A tam już chyba tego nie bierzemy, nie? Bo to chyba za coś innego, nie? Czekajcie. A, to trzeba też kupić. Dobra, to, to bierzemy kaskę. Wychodzimy. Zobaczcie. Porównajcie, na ile procent jestem podobna. Prawie taka sama. Czekajcie. Czemu tu mam dwa Warbluxy? Nie wiem. Ale ładna minka i kitki. Znaczy kitka, bo jedna z przodu. Przynajmniej. O, cztery tysiące. No fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. No, no, no. No, to ja tego nie chcę. Przypadkowo mi się w to weszło. I to będzie mega, mega krótki odcinek, więc nie marudźcie, że taki krótki. Dobra, pięć tysięcy. I no, wystarczy nam. Jest. Teraz chyba jeszcze jedna ściana będzie. Tylko cały czas się zastanawiam. No co to jest? A, nie, nie chciałam na to wejść właśnie. Czekajcie.
Takie cały czas jest. Widzieliście? To odbijam się na to. Tym to jest trudne. Może, może, nie, może nie pokażę, ale może na końcu odcinka wam pokażę, jak ta gra się nazywa i powiem. Może. Nie mówię, że na pewno czy coś, tylko może. To jest chyba broń. Tu są chyba bronie, nie? O, o, wystrzałowo. Idziemy do ludzi. Czekajcie, a mogę ją na przykład zabić? Najszybsza jestem w tym. I gdzie ja tu mogę iść? Tu jest jakaś osoba. Tylko muszę czekać, aż to kółko z niej wyjdzie. No chodź tu. Ha. Dobra. O, e, e. Hm. Dobra, idziemy do naszego domu. Szybko biegniemy, bo w sumie przez to da się tak bardzo szybko chodzić. O, pięć tysięcy. A nam tam jest potrzebne siedem tysięcy. Mm, wątpię, że dojdziemy do góry na tym odcinku, ale wiem, że dół chyba raczej cały zrobimy. No, bierzemy kaskę, bierzemy, bierzemy siedem tysięcy. A właśnie, jak mi nie wierzycie, to patrzcie sami. Widzicie? pięć tysięcy. Ha. Dobra. Tylko szkoda, że ja mam na to tylko trzy miejsca. Ale fajnie, że ten, yy, że od razu dostałam to. Bo jak chcę się wybrać coś, to nie można kogoś załatwić, żeby on się odczepił. No i to jest właśnie wkurzające. Przynajmniej tutaj o to zadbali. Dobra, myślałam, że to też chce tu przyjść. I tutaj jest coś za tysiąc. Dobra, idziemy po to za tysiąc. Co to robi? Ściana. Dobra, a tu, tu chyba schody będą do góry. Znaczy sufit, bo y, druga podłoga to znaczy druga podłoga do góry. Jak na, na to wejść? No nie. Właśnie tego się, na to się da wejść, tylko że ja nie umiem. Widzicie? To jest tak jakby przewrócone. O, umiem, umiem. Widzicie? Weszłam. <laughs> sześć tysięcy, sześć tysięcy mam. Dobra, jestem, widzowie. Mam sześć tysięcy i nawet <laughs> nie zobaczyłam, ile tam kosztuje. Jest coś jeszcze? dziewięć tysięcy. Całkiem drogie. Ale tu możemy kupić kolejną broń. Chwyć, chwyć, chwyć. I co to robi? A, to robi. Stop, to jest fajne, bo na przykład chyba mogę do tego, nie? Nie tam, tylko tu. O, mogę tu skoczyć. Czekaj, a jakbym złapała to na kogoś? To jest fajne, to jest mega fajne. Nie przemyślałam tego, że jak zrobię tak, to mnie jakby przeniesie tam. A, dobra. Aha. Ej, czemu ja się tutaj zrespiłam? Wyciągnęłam ten nóż, dlatego... Znaczy, nie dlatego, tylko żeby właśnie mi nie przeszkadzali. Żeby nie myśleli, że ja dopiero zaczęłam w to grać. Nie. Kaska nam się szybko zarabia. Jako tako. I dziewięć tysięcy mamy. Teraz będzie jeszcze szybciej. Zobaczymy, co oni sobie tam piszą, bo chyba jesteśmy w innym serwerze. No. Okej. Ile? Ja już wolę kupić to za tysiąc pięćset. A to jest za piętnaście tysięcy. Co oni sobie myślą, że mnie na to stać? Hmm. Dużo jeszcze potrzebujemy. A da się to załatwić? No, da się? Nie. Ale muszę ze sobą wziąć broń. Tak, żeby wiedzieli, że do mnie się proszę nie zbliżać. I dy, dy, dy. Idziemy tam. Tam! Chcę iść tam. Do nieba chcę iść. Czekajcie.
Co? Czemu? Czemu, czemu, czemu? Dobra, widzowie, zmieniłam zdanie. Ten filmik raczej będzie długi. Tylko problem, że mnie zabiła. A to nie fajnie. Mm? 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 piętnaście tysięcy, no to ja rozumiem. A co to robi niby? To przecież nic nie robi. Po co ja to kupywałam? Co to ma być? Dobra. Jednak y, dorobimy chyba górę. No, dorobimy. To jest chyba pięć tysięcy, nie? Jest. Szybko nam się to liczy. Patrzcie, w ogóle. tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, dwa tysiące. Zaraz będą ty, trzy tysiące. Nie pytajcie o te dźwięki. <laughs> Czemu to się teraz tak wolno zarabia? Dobra, sorry, jednak szybko. Pięć tysięcy. Dobra. Y, mamy sufit i zobaczymy, ile tam rzeczy musimy kupić do góry. No, później się wyświetli więcej. No nie, ja chcę zejść, zejść, zejść. Dobra, dobra, mamy to. Stop. Ja przez to mi się wydawało, że przez chwilę szybko chodziłam. <clears throat> Ale to nie działa, patrzcie. Teraz chcę iść tam i naciskam tu. I pokażę wam, co to robi. A to robi mi tu. Co, mam tak stać? Teraz rzuciłam w niebo. Nie chcę mapy. Do góry! Da, da, da. Ha. Dobra, biegniemy szybko do domu. Cześć! Pum, pum, pum. Trzeba czekać, aż ona wyjdzie z tej kulki. No chodź tu, babo. Co ty robisz? Nie powinnaś mi tego robić. To jest moje, nie? Nie, to nie jest moje. Moje to chyba to czerwone.
<laughs> Nie umiem wejść. Dobra, jest. Ile? Ale to się szybko liczy. Co ja bym tu mógł... <laughs> Ale będzie tanio. To kupimy sobie. Mam jeszcze siedemnaście tysięcy, więc... Aha. Całe siedemnaście tysięcy. Jeszcze wystarczy nam na to. Ściana taka mała. Dobra, teraz musimy czekać na dwanaście tysięcy. A mamy dopiero tyle. Widzowie, czekam, aż tu będzie jakiś milion. Sorry widzowie, <laughs> ale nazbierało mi się tylko tyle. Chwilkę mnie nie było. I ale chyba już tak nie będziemy robić. dwadzieścia dziewięć tysięcy mamy. Więc pojedziemy sobie do góry. Czekajcie, można przez to spaść? Nie da się. Serio, jest dwanaście tysięcy. Czemu to jest takie... Takie drogie? Dobra, osiem tysięcy. Mm, najpierw robię to piętnaście tysięcy. Ile? trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia pięć? Nie, na to nie stać, widzowie. Dobra, widzowie, więc no to tak. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, lajka. Pa! Oczywiście żartuję. Jeszcze nazbieramy sobie kaski. Wiem, że już chcieliście włączyć ten film. Dobra. No, naprawdę. I to na tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, lajka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!